Dieta ketogeniczna, inaczej wysokotłuszczowa. Jest to dieta, w której głównym źródłem energii są kwasy tłuszczowe, w przeciwieństwie do diety podstawowej, w której czerpiemy energię z glukozy. Dieta ketogeniczna jest wskazana w leczeniu chorób neurodegeneracyjnych, głównie padaczki lekoopornej. Może również uzupełniać terapię onkologiczną. Zdecydowanie nie zaleca się przechodzenia na dietę ketogeniczną w celu utraty zbędnych kilogramów. Źle prowadzona może powodować hipoglikemię, bóle głowy, zaparcia, wzdęcia, dyskomfort w jamie brzusznej, ale przede wszystkim niedobory pokarmowe. Jeżeli Waszym celem jest utrata masy ciała, skupcie się na ujemnym bilansie kalorycznym diety, a nie na stosowaniu drastycznych modeli żywieniowych, które jak dotąd nie są poparte żadnymi badaniami naukowymi. Coraz częściej pacjenci pytają mnie o dietę ketogeniczną. Dieta ta bardzo różni się od standardowego sposobu żywienia, dlatego może być niebezpieczna dla organizmu. Nie dajmy się zwieść modzie, ale jeżeli już zdecydujemy się na prowadzenie diety ketogenicznej, zróbmy to pod okiem lekarza i dietetyka. Na dzisiaj to już wszystko. Po więcej wiedzy zapraszam do kolejnego odcinka dziewięćdziesiąt sekund o zdrowiu. Jeśli macie dodatkowe pytania, zachęcam do komentowania.